Cześć, cześć, z tej strony Mikołaj i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobiłem sobie moje akwarium dla gupików. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak to zaaranżowałem. No i co, życzę miłego oglądania. Na początku całe dno pokryłem piaskiem, w jednym miejscu dałem go trochę więcej, żeby móc wsadzić tam więcej roślin. Później nasypałem trochę czarnego żwiru, żeby rośliny się lepiej trzymały. Teraz dodałem napowietrzacz, ale jak później się okazało, jest on trochę zły. No i na końcu zobaczycie, jak to zastąpiłem. Teraz czas na korzeń. Próbowałem go w różnych pozycjach ułożyć, lecz postanowiłem na sam koniec, że go po prostu położę. No i tak najlepiej się prezentował. Teraz czas na filtr. Teraz w akwarium jest zupełnie inny filtr, o wiele większy. Ten był zapasowo, ponieważ nie miałem innego. Musiałem po prostu jakiś filtr wsadzić, żeby trochę się woda wyfiltrowała. Teraz akwarium jest lepszy i zobaczycie to w najbliższej aktualizacji tego oto akwarium. Czas na rośliny. Tak wyglądała woda świeżo po zalaniu, była bardzo mętna, no i dopiero po 3 dniach zdecydowałem się wrzucić tam rybki, no i do teraz sobie fajnie żyją. Teraz jeszcze chciałem Wam pokazać dyfuzor do CO2, który po prostu będzie wprowadzał to CO2 do tej wody. No i tak on się prezentuje, no i na razie działa bez zarzutu. No i po 3 dniach rybki sobie śmigają w nowym akwarium. Jeżeli chodzi o obsadę, to tutaj są gupiki oraz takie dwa sumy. Nie wiem, jak one dokładnie się nazywają, więc jeżeli ktoś wie, może napisać w komentarzu. No i co? W najbliższej aktualizacji tego oto akwarium będziecie mogli zobaczyć, co nowego dodałem do tego akwarium. Jest więcej roślin, filtr, grzałka, więc to zobaczycie w najbliższej aktualizacji. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję i napiszcie miły komentarz. No i co? Był z wami Mikołaj, trzymajcie się, do następnego.